Zapraszam Cię do praktyki w ramach programu Życie ze współczuciem oparte na uważności. Medytacja życzliwości. Znajdź sobie wygodną pozycję, taką, jakiej teraz potrzebuje Twoje ciało. Uświadom sobie w niej swoją uważną obecność. Pozwól, by Twoje ciało się zakorzeniło i rozluźniło w rytm Twojego kojącego oddechu. Powoli pogłębiaj każdy kolejny wdech i wydłużaj każdy kolejny wydech. A później pozwól swojemu oddechowi płynąć naturalnie. Miej też świadomość, że uważna obecność i kojący oddech mogą Cię wspierać podczas tej praktyki. Na początek możesz nawiązać kontakt z życzliwością, przywołując w pamięci jakąś sytuację, w której miałeś, miałaś poczucie, że życie jest dla Ciebie łaskawe i wypełnia Cię w związku z tym radość i wdzięczność. Pozwól, by Twoje serce otwierało się na to powracające doświadczenie. Nawiązując z nim kontakt, możesz przywołać łagodny uśmiech na swoją twarz, a jeśli chcesz, możesz położyć jedną lub obie dłonie na sercu, tak by dotyk wspierał Cię podczas tej praktyki. A teraz, uznając swoje najgłębsze potrzeby bieżącej chwili, zacznij kierować do siebie życzliwość, powtarzając łagodnie pełne życzliwości życzenie, albo własnymi słowami, które teraz do Ciebie przyszły, albo w postaci jednego z uniwersalnych życzeń. Bądź bezpieczny, bezpieczna, bądź zdrowy, zdrowa, bądź szczęśliwy, szczęśliwa, bądź spokojny, spokojna. Jeśli chcesz, pozwól, by Twoje słowa łączyły się z oddechem. Pierwszą część życzenia wypowiadając w myślach na wdechu, a drugą na wydechu. Niech w ten sposób Twoje życzenie przepływa przez Ciebie wraz z każdym oddechem. Częścią tej praktyki jest zauważanie swoich własnych odczuć po tym, jak skierujesz życzliwość do innych osób. Gdy doświadczysz fizycznego dyskomfortu lub gdy praktyka przywoła niepokojące myśli czy bolesne emocje, możesz ponownie skierować ją do samego siebie. Pracuj ze wszystkim, co się pojawi. Chwila po chwili kieruj życzliwość wszędzie tam, gdzie jest potrzebna. Rozważ też paradoksalne życzenie, na przykład obym doświadczał, doświadczała tego właśnie takiego, jakie jest, nawet jeśli jest trudne. Następnie nawiąż kontakt ze swoim dobroczyńcą, z kimś, kto ma na względzie Twoje najwyższe dobro i jest dla Ciebie uosobieniem mądrości oraz współczucia. Wyobraź sobie tę osobę przed Tobą. Zobacz jej twarz i spójrz jej w oczy. A potem zacznij łagodnie powtarzać jedną lub kilka życzliwych sentencji. Bądź bezpieczny, bezpieczna, bądź zdrowy, zdrowa, bądź szczęśliwy, szczęśliwa, bądź spokojny, spokojna. Następnie przywołaj jedną lub więcej bliskich ci osób, krewnych lub przyjaciół. Wyobraź sobie taką osobę przed tobą. Skontaktuj się z nią i zacznij łagodnie powtarzać życzenie. Bądź bezpieczny, bezpieczna, bądź zdrowy, zdrowa, bądź szczęśliwy, szczęśliwa. Te uniwersalne życzenia w naturalny sposób mogą Cię skontaktować z tą osobą.
Jeśli wiesz, że w tej chwili okoliczności jej sprzyjają, twoja życzliwość może przybrać formę współradości. Na przykład obyś cieszył, cieszyła się tym szczęściem. Jeśli natomiast wiesz, że ta osoba boryka się z trudnościami, możesz życzyć jej bezstronności. Obyś czuł, czuła się spokojny, spokojna w środku tej burzy. Możesz też zmienić formę podmiotu na my. Obyśmy żyli w pokoju z samymi sobą i ze światem wokół nas. Możesz objąć swoją praktyką również zwierzęta, które są ci bliskie. Kolejna część praktyki będzie dotyczyć jednej lub większej liczby osób neutralnych. Mogą to być osoby, z którymi nie łączy cię nic szczególnego, ale które zdarza ci się spotkać. Osoby te są podatne na zranienia i pragną szczęścia i ulgi w cierpieniu. Zupełnie tak jak ty. Wyobraź więc sobie jakiegoś przechodnia na ścieżce twojego życia i życz mu bezpieczeństwa, zdrowia, szczęścia i spokoju. Być może twoja życzliwość przyjmie tu formę bezstronności, obyś zachowywał, zachowywała równowagę wśród wzlotów i upadków, jakie niesie życie. Obyś godził, godziła się ze starzeniem i ze stratą. A jeśli ten ktoś wydaje się szczęśliwy, możesz też skierować do niego słowa, obyś cieszył, cieszyła się całym dobrem, jakie niesie życie. Jeśli chcesz, rozszerz swoją praktykę o kolejne neutralne osoby lub istoty, które spotykasz w życiu. A teraz, jeśli czujesz się na siłach, wybierz do praktyki osobę, z którą masz trudną relację. Ale niech to będzie ktoś, z kim jesteś w stanie się teraz skonfrontować. Wyobraź sobie tę osobę przed tobą, być może patrząc na jej twarz lub w oczy.
Uświadom sobie, że ta osoba ma wady, zupełnie tak jak ty. Wszyscy mieliśmy bardzo mały wpływ na warunki, które nas ukształtowały. Nie chodzi o to, by pochwalać takie szkodliwe zachowania, ale by skierować życzliwość do osoby, która stoi za takim zachowaniem. Zacznij więc łagodnie powtarzać: bądź bezpieczny, bezpieczna lub bądź wolny, wolna od cierpienia. Jeśli odczuwasz zazdrość, bo ta osoba wydaje się mieć więcej szczęścia niż ty, możesz też skierować ku niej współradość. Obyś cieszył, cieszyła się dobrem, które cię spotyka w życiu. Może to być też życzenie w formie my. Obyśmy żyli w zgodzie sami ze sobą oraz ze sobą nawzajem. A teraz obejmij swoją praktyką grupy ludzi, zaczynając od tych, do których sama, sam należysz, takich jak rodzina lub klub, którego jesteś częścią. Bądźmy bezpieczni, bądźmy zdrowi, bądźmy szczęśliwi, bądźmy spokojni. Miejmy odwagę w obliczu trudności, które się pojawiają. Dzielmy się szczęściem, żyjmy w harmonii. Włącz też do swojej praktyki grupy, do których nie należysz, ale znasz je z telewizji lub z innych źródeł. Jeśli wybrałaś, wybrałeś grupę, którą spotkało jakieś szczęście, możesz skierować ku niej słowa, obyście cieszyli się swoim szczęściem. Jeśli wiesz, że grupa ta doświadcza trudności, może to być na przykład: bądźcie wolni od cierpienia, bądźcie zdrowi i silni. Mogą to być ludzie doświadczający wojny lub innych katastrof. Możesz im życzyć, obyście zachowali odwagę w obliczu wyzwań, jakie stawia wam życie. Obyście znaleźli spokój pośród chaosu. Obyście wspierali siebie nawzajem najlepiej, jak potraficie.
Na koniec możesz sobie wyobrazić, jak utrzymujesz wszystkie istoty w swojej świadomości i otwartym sercu. Wszystkich ludzi, zwierzęta, rośliny, drzewa. Wszystkie istoty, jak świat długi i szeroki, daleko i blisko, przed tobą i za tobą, po twojej lewej i prawej stronie, ponad tobą i poniżej ciebie. Wszystkie istoty z przeszłości i z teraźniejszości oraz te, które dopiero mają się urodzić. Oby wszystkie istoty były bezpieczne, oby były wolne od cierpienia, oby wszystkie mogły zdrowieć i być szczęśliwe, oby wszystkie istoty żyły w zgodzie ze sobą same i z innymi, oby zapanował spokój.